Symbols are important for any nation.
Symbole są ważne dla każdego narodu.
A nation's flag is its statement of identity that transcends politics or ethnic origin.
Narodowa flaga jest potwierdzeniem jego tożsamości, świadczy o politycznym lub etnicznym pochodzeniu. Jej barwy wywołują poczucie wierności i dumy.
Its colours evoke feelings of loyalty and pride. From Olympic athletes to returned soldiers, the flag is something to win or die for.
Począwszy od olimpijczyków do salutujących żołnierzy, flaga jest dla nich czymś, o co warto walczyć i za co warto zginąć.
More than just a piece of cloth, it is the expression of belonging.
Czymś więcej niż kawałkiem materiału, jest wyrażeniem przynależności.
But did you know that God has a flag too?
Ale czy wiecie, że Bóg posiada także własną flagę?
It's also a symbol of loyalty and ownership.
Jest ona również symbolem wierności i własności.
We are living in the middle of a war on a planet in rebellion.
Żyjemy w środku wojny na planecie ogarniętej buntem.
Alternative flags compete for our allegiance, and human traditions, philosophies, and religious systems vie for our loyalty.
Zmieniające się flagi ubiegają się o nasze posłuszeństwo, a tradycja ludzka, filozofie i systemy religijne zabiegają o naszą wierność.
In this life, knowingly or otherwise, we serve under one or the other.
W tym życiu, świadomie albo nie, służymy pod jedną albo pod drugą flagą.
For over 500 years, the issue of loyalty was played out against the background of a world empire in the city of Rome.
Przez ponad 500 lat kwestia wierności stała w sprzeczności ze stylem życia światowego Imperium Rzymu.
Some of the greatest events in history have taken place in and around the city.
Jednak niektóre z największych wydarzeń w historii miały miejsce wewnątrz i wokół Rzymu.
The old city of Rome certainly was not built in a day.
Stare miasto Rzym z pewnością nie zostało zbudowane w jeden dzień.
It's been growing for nearly 3,000 years and hasn't finished yet.
Rosło przez prawie 3000 lat i dotąd nie przestało.
For Rome is many cities in one, each with a rich and fascinating history.
Na Rzym składa się wiele miast, a każde z nich ma bogatą i fascynującą historię.
In the heart of the ancient city was the Forum, center of a vast empire.
W samym sercu starożytnego Rzymu znajdowało się Forum, centrum rozległego imperium.
From its embers rose medieval Rome, where Michelangelo lived and worked.
Z jego żaru rozniecił się średniowieczny Rzym, gdzie żył i pracował Michał Anioł.
Foreigners from many countries have settled in Rome, and the Piazza di Spagna is still the center of the artists' quarter.
Cudzoziemcy z wielu krajów nadal osiedlają się w Rzymie, a Plac Hiszpański jest wciąż centrum dzielnicy artystów.
Rome is also the headquarters of the Roman Catholic Church.
Rzym jest także kwaterą główną Kościoła rzymskokatolickiego.
Vatican City is actually an independent state within the city.
Miasto Watykan jest obecnie niezależnym państwem w obrębie tego miasta.
This monument commemorates King Victor Emmanuel, who unified Italy in the mid-19th century.
Ten pomnik czci pamięć króla Wiktora Emanuela, który zjednoczył Italię w połowie XIX wieku.
The origins of Rome lie in the ancient legend of Romulus and Remus being suckled by a she-wolf.
Początki Rzymu sięgają starożytnej legendy o Romulusie i Remusie, wykarmionych przez wilczycę.
Romulus built a village on the banks of the Tiber River 753 years before Christ.
Romulus zbudował wioskę na brzegach rzeki Tybr w 753 roku przed Chrystusem.
As Rome grew, it began to look invincible.
Gdy Rzym urósł, zaczął wyglądać na niepokonanego.
Its iron rule extended around the globe.
Jego żelazne prawo oplotło cały glob. Zdumiewające, że wzrost Imperium Rzymskiego zostało przepowiedziane przez proroka Daniela jakieś 550 lat przed narodzinami Chrystusa.
Amazingly, the rise of the Roman Empire had been predicted by the prophet Daniel some 550 years before the birth of Christ.
The prophecy is written as a series of cartoons, symbols that dramatically portray the rise and fall of empires.
Proroctwo jest zapisane niczym seria rysunków, symboli, które dramatycznie obrazują wzrost i upadek imperium.
First year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel had a dream and visions in his head while on his bed.
W pierwszym roku Balcazara, króla babilońskiego, miał Daniel sen, a to, co widział leżąc na swoim łóżku, zaniepokoiło go.
Then he wrote down the dream, telling the main facts.
Potem spisał sen, a oto jego treść.
Daniel spoke, saying, I saw in my vision by night, and behold, the four winds of heaven were stirring up the great sea, and four great beasts came up from the sea, each different from the other.
Ja, Daniel, miałem w nocy widzenie. Oto cztery wiatry niebieskie wzburzyły wielkie morze i cztery wielkie zwierzęta wychodziły z morza, każde inne.
Wind is the familiar biblical symbol for war and strife, while water represents peoples and nations.
Wiatr jest znanym biblijnym symbolem oznaczającym wojnę i konflikty, podczas gdy woda symbolizuje ludzi i narody.
Out of this maelstrom of people emerge four animals, which the prophecy says represent kingdoms.
Z tych zawirowań ludzkich wyłoniły się cztery zwierzęta, o których prorok mówi, że przedstawiają królestwa.
Those great beasts which are four are four kings which arise out of the earth.
Owe wielkie cztery zwierzęta to czterej królowie, którzy powstaną na ziemi.
The fourth beast shall be a fourth kingdom on earth.
Czwarte zwierzę oznacza czwarte królestwo na ziemi. Ale te zwierzęta nie są tymi, które możesz zobaczyć w zoo.
But these animals are not the sort that you see in a zoo.
The first was like a lion, and had eagle's wings.
Pierwsze było podobne do lwa i miało orle skrzydła. Gdy potem spojrzałem, wyrwano jego skrzydła.
I watched till its wings were plucked off, and it was lifted up from the earth and made to stand on 2 feet like a man, and a man's heart was given to it.
Wtedy podniosło się z ziemi i stanęło na dwóch nogach, jak człowiek, i dano mu ludzkie serce.
The lion was an apt symbol for Babylon, the empire ruling the world in Daniel's time.
Lew był trafnym symbolem Babilonu, imperium panującego nad światem w czasach Daniela.
When we go along the Ishtar processional way from the Ishtar Gate, we see creatures on both sides, lions and also a kind of dragon.
Idąc drogą procesyjną w kierunku bramy Isztar, po obu stronach widzimy różne zwierzęta, lwy i jakieś smoki.
And the lion is the symbol of the goddess Ishtar.
Lew jest symbolem bogini Isztar.
These two gods actually were the main gods in Babylon, and they are interesting insofar as they seem to appear also in the book of Daniel.
Są to faktycznie dwa główne bożki Babilonu. Jest to tym bardziej interesujące, że oba symbole pojawiają się także w księdze Daniela.
There we have the dragon in the vision of Daniel, and the Ishtar goddess is represented by the lion.
Mamy przecież w widzeniu Daniela zarówno smoka, jak i symbol bogini Isztar przedstawiony w postaci lwa.
The wings represent speed of movement and conquest, and the Bible pictures Babylon both as a lion and an eagle.
Skrzydła symbolizują prędkość przemieszczania się i podboju, a Biblia pokazuje Babilon jako lwa i orła.
But after Nebuchadnezzar's conquest of Jerusalem, Babylon made no further conquests.
Jednakże po zdobyciu Jerozolimy przez Nebukadnezara Babilon zaprzestał dalszych podbojów.
Nebuchadnezzar settled down to build his city and rule his empire.
Nebukadnezar osiadł, aby rozbudować swoje miasto i rządzić imperium, dlatego skrzydła były wyrwane.
Hence the wings were plucked off. The beast became like a man, representing Nebuchadnezzar himself.
Zwierzę stało się jakby człowiekiem, reprezentującym samego Nebukadnezara.
But then follows a second animal, representative of the second nation to step onto the world stage.
Ale za nim podąża następne zwierzę, reprezentujące kolejny naród wchodzący na światową scenę.
And suddenly another beast, a second, like a bear.
Potem pojawiło się inne, drugie zwierzę podobne do niedźwiedzia.
It was raised up on one side and had three ribs in its mouth between its teeth.
Było ono podniesione tylko jedną stroną, a miało w paszczy między zębami trzy żebra i powiedziano mu: wstań, jedz dużo mięsa.
And they said thus to it, Arise, devour much flesh.
The bear was a fitting symbol for the next empire.
Niedźwiedź był odpowiednim symbolem dla następnego imperium.
Cyrus the Persian conquered the Medes, incorporating them into his kingdom.
Cyrus Pers podbił Medów, włączając ich do swojego królestwa.
The bear was hunched up on one side, indicating that the Persians were the stronger partner in the Medo-Persian coalition.
Niedźwiedź był podniesiony tylko jedną stroną, wskazywał bowiem na fakt, że Persowie byli silniejszym partnerem w koalicji medoperskiej.
Cyrus conquered other nations as well.
Cyrus podbił także inne narody.
The three ribs represent the conquest of Lydia in the north, now in modern Turkey, Egypt in the south, and Babylon.
Trzy żebra przedstawiają podbicie Lidii na północy, dzisiaj współczesna Turcja, Egiptu na południu i Babilonu.
Cyrus was really the key person during the conquest of Babylon, and according to what we know from historical sources, he conquered Babylon in a rather clever way.
Cyrus był kluczową postacią podczas podboju Babilonu. Znanych nam źródeł historycznych pokonał on Babilon w bardzo sprytny sposób.
He diverts the waters of the Euphrates River that ran through the city of Babylon.
Zmienił bowiem bieg rzeki Eufrat, która przepływała przez Babilon. Miasto było obwarowane i dobrze strzeżone, były tam jednak specjalne bramy wodne umożliwiające wodzie przepływanie pod murami miasta.
The city was well walled and defended, but there were special gates, water gates, that allowed the water to flow underneath the walls into the city.
Kiedy Cyrus skierował wodę w inną stronę, żołnierze mogli przejść korytem rzeki do miasta i je opanować.
And he diverted the waters away from that, and they were able to, the Persian army was able to go underneath the water gates and penetrate the city.
W środku nocy, bardzo szybko, niemal bez walki, miasto upadło.
And in the middle of the night, very quickly, without hardly a fight, the city fell.
Bardzo ciekawy opis upadku Babilonu znajdujemy także w księdze Daniela.
And of course, this correlates very nicely with the description of the fall of Babylon in the book of Daniel.
The third kingdom, represented by a leopard, follows closely on the heels of the others.
Trzecie królestwo przedstawione przez panterę depcze po piętach poprzedniemu zwierzęciu.
After this I looked, and there was another, like a leopard, which had on its back four wings of a bird.
Potem spojrzałem, a oto pojawiło się inne, podobne do pantery. Miało ono na grzbiecie cztery ptasie skrzydła i cztery głowy miało to zwierzę i dano mu władzę.
The beast also had four heads, and dominion was given to it.
The leopard pictures the next world empire.
Pantera przedstawia kolejne imperium światowe.
This swiftly moving animal with four wings symbolizes the rapid conquest of the Greek general Alexander the Great.
To prędko poruszające się zwierzę o czterech skrzydłach symbolizuje szybkie podboje wodza greckiego, Aleksandra Wielkiego.
Well, of course, Alexander was a terrifically brilliant fellow.
Aleksander był niesamowicie błyskotliwym człowiekiem.
He won all his battles. He was personally very brave.
Wygrał wszystkie swoje bitwy. Był bardzo odważny.
And Alexander preferred to fight pitched battles rather than
Osobiście wolał samą walkę niż przygotowywanie całych strategii, zatem daleko na wschód.
And when he left, his death was sudden.
Jego śmierć nastąpiła nagle. Nie wiemy dzisiaj, czy został zamordowany, czy też zmarł na malarię, ale nie pozostawił żadnego następcy.
We don't know whether he was murdered or whether he died by a malaria type of disease, but he had no successor. So the generals that were accompanying him, they divided the country, the big, huge empire actually, amongst themselves.
Tak więc towarzyszący mu generałowie podzielili kraj, to ogromne imperium pomiędzy siebie.
The four divisions of the Greek Empire were symbolized by the four heads of the leopard.
Podział Imperium Greckiego na cztery części symbolizują cztery głowy pantery.
This was the situation until the rise of the next world empire.
Tak wygląda sytuacja na świecie przed powstaniem kolejnego światowego imperium.
And behold, a fourth beast, dreadful and terrible, exceedingly strong.
Pojawiło się czwarte zwierzę, straszne i groźne, i nadzwyczaj silne.
It had huge iron teeth.
Miało ono potężne żelazne zęby, pożerało i miażdżyło, a co pozostało, deptało swoimi nogami.
It was devouring, breaking in pieces, and trampling the residue with its feet. It was different from all the beasts that were before it, and it had 10 horns.
Było ono inne aniżeli wszystkie poprzednie zwierzęta, a miało 10 rogów.
The fourth world empire was Rome, named after the city which became its capital.
Czwartym imperium światowym było Imperium Rzymskie, nazwane od miasta, które stało się jego stolicą.
As Rome grew over the famous Seven Hills, so did its empire.
I tak jak Rzym rozrósł się na słynnych siedmiu wzgórzach, tak też stało się z jego imperium.
Roman roads reached in every direction, and along them marched conquering armies.
Rzymskie drogi rozciągały się we wszystkich kierunkach, a po nich maszerowały zwycięskie wojska.
Rome became the most powerful political and military organization the world had seen up to that time.
Rzym stał się najsilniejszą polityczną i militarną organizacją, jaka kiedykolwiek była znana na świecie.
Out of civil war emerged one of the most brilliant of a long line of rulers, Julius Caesar.
Podczas prowadzonych wojen wyłonił się jeden z najwspanialszych władców, Juliusz Cezar.
A skillful general, he extended the empire north into Gaul.
Utalentowany dowódca, który rozszerzył imperium na północ do Galii.
But in 44 BC, at the peak of his power, he was assassinated.
Jednakże w 44 roku przed naszą erą u szczytu swojego panowania został zamordowany.
His successor, young Octavian, defeated his rivals, Antony and Cleopatra of Egypt.
Jego następca, młody Oktawian, pokonał swoich rywali, Antoniusza i Kleopatrę z Egiptu.
To commemorate
As they worshipped the emperor as an act of loyalty.
Jak długo w akcie wierności oddawali cześć imperatorowi.
While most nations and religions were happy to compromise with this arrangement, the Jews refused to bow down to the emperor God or give up their national independence.
Podczas gdy większość narodów i religii była szczęśliwa z pójścia na ustępstwa, Żydzi odmówili zarówno kłaniania się cesarzowi Bogu, jak i zrezygnowania ze swojej narodowej niezależności.
In the Jewish war that began in 66 AD, thousands of Jews were killed.
W żydowskiej wojnie, która rozpoczęła się w 66 roku naszej ery, tysiące Żydów zostało zabitych.
this arch was erected in honor of Titus, who, after a 6-month siege, stormed Jerusalem, burning the temple to the ground.
Ten łuk został wzniesiony, aby uczcić Tytusa, który po 6 miesiącach oblężenia zdobył Jerozolimę, całkowicie paląc świątynię.
This relief shows him riding in triumph through the streets of Rome, bearing the spoils of victory, including the seven-branched candlestick and other items looted from the temple in Jerusalem.
Ta płaskorzeźba pokazuje go jadącego w triumfalnym pochodzie przez ulice Rzymu, trzymającego zdobyczne łupy, w tym siedmioramienny świecznik i inne przedmioty zagrabione ze świątyni w Jerozolimie.
Jews were severely persecuted and driven out of Rome.
Żydzi byli bardzo prześladowani i zostali wygnani z Rzymu.
Christians at that time worshipped on the Jewish Sabbath, so they were considered a sect of Judaism and suffered the same fate.
Chrześcijanie tamtego czasu zachowywali żydowski sabat, tak więc traktowano ich jako sektę w obrębie judaizmu i dlatego podzielili ten sam los.
They also worshipped only one God and refused to worship the emperor.
Oddawali także cześć jedynemu Bogu i odmawiali oddawania czci cesarzowi.
Arrested and tortured, thousands died in arenas around the empire or were slaughtered in cold blood.
Więzieni i torturowani ginęli tysiącami na arenach w całym imperium, mordowani z zimną krwią.
Rome's
Najokrutniejszym cesarzem był Neron.
Emperor was Nero. He set fire to Rome to burn down the slums in order to build his great golden palace.
Podpalił Rzym, aby zlikwidować ubogie dzielnice, na miejscu których postanowił postawić Złoty Pałac.
He had the Christians blamed for causing the fire.
Oskarżył chrześcijan o podłożenie ognia.
Thousands were killed in the persecution which followed.
Tysiące ludzi zostało zabitych w prześladowaniach, które po tym nastąpiły.
Thousands of martyrs lie buried here.
Niepoliczone szczątki tysięcy męczenników zostały tutaj pogrzebane.
In the tunnel walls, niches were hollowed out and the bodies placed inside.
W ścianach tuneli drążono nisze i chowano w nich ciała zmarłych, które opowiadają swoją potworną historię, oddzielone od ciał głowy i połamane, popalone ogniem kości.
They tell their own terrible tale, heads severed from the body and broken bones calcined by fire. Across each grave, a marble slab was placed and inscribed with epitaphs of hope of the future resurrection from the dead.
Na każdym grobie umieszczono marmurową płytkę, na której wyryto epitafium nadziei przyszłego zmartwychwstania ze stanu śmierci.
The prophecy of Daniel chapter 7 is quite specific.
Proroctwo Daniela w 7 rozdziale jest bardzo specyficzne. Miały powstać dokładnie 4 światowe imperia i ani jednego więcej.
There were to be just 4 world empires and no more. But the prophecy has more to say about the future of Rome's successors, particularly the infamous Antichrist.
Ale proroctwo ma coś więcej do powiedzenia o przyszłości rzymskich sukcesorów, szczególnie niesławnego Antychrysta.
The prophecy pictured the fourth beast with 10 horns, representing Rome.
Proroctwo opisuje czwarte zwierzę z 10 rogami, reprezentujące Rzym.
But what of these horns?
Ale co z tymi rogami?
The 10 horns are 10 kings that shall arise from this kingdom.
A 10 rogów znaczy, że z tego królestwa powstanie 10 królów.
For several centuries, waves of barbarians from the north and east attacked Rome, the Huns, the Vandals, and the Ostrogoths.
Przez kilka stuleci fale barbarzyńców od północy i wschodu atakowały Rzym, Hunowie, Wandalowie i Ostrogoci.
Political instability, immorality, corruption, and a rising tide of nationalism spelled doom to the empire, which finally collapsed in 476 AD.
Polityczna niestabilność, niemoralność, zepsucie i rosnące wpływy nacjonalizmu ściągnęły zgubę na imperium, które upadło w końcu 476 roku naszej ery.
But the prophecy went on to speak of the rise of an even greater power.
Ale proroctwo posuwa się dalej, by zapowiedzieć powstanie jeszcze większej siły.
I was considering the horns, and there was another horn, a little one, coming up among them, before whom 3 of the first horns were plucked out by the roots.
Gdy uważnie przypatrywałem się rogom, zaczął wyrastać między nimi inny, mały róg, i 3 spośród poprzednich rogów zostały wyrwane. Na tym rogu były oczy, jakby oczy ludzkie i usta, które mówiły zuchwałe słowa.
And there in this horn were eyes like the eyes of a man, and a mouth speaking pompous words.
The messenger then complains to Daniel about this little horn.
Następnie posłaniec skarży się na ów mały róg przed Danielem.
The 10 horns are 10 kings who will come from this kingdom.
A 10 rogów znaczy, że z tego królestwa powstanie 10 królów, a po nich powstanie inny.
After them another king will arise, different from the earlier ones.
Ten będzie inny niż poprzedni i obali 3 królów.
He will subdue 3 kings.
The little horn rose out of the ruins of the Roman Empire and was contemporary with the other kingdoms of Europe.
Mały róg wyrósł z ruin Cesarstwa Rzymskiego i był współczesny innym królestwom Europy.
The idea of Rome, the ideal of the whole Europe ruled from one place, survived.
Ideał pielęgnowany w Rzymie, aby rządzić całą Europą z jednego miejsca, przetrwał.
But who, more than anybody else, symbolized and did in fact enjoy this unified leadership?
Ale któż inny mógłby bardziej symbolizować i w istocie mieć przyjemność w takim jednolitym kierownictwie?
If any one person did, it was most certainly the Pope of Rome.
Jeśli ktokolwiek do tego pasuje, to nie ulega wątpliwości, że jest to biskup Rzymu.
The Roman Catholic Church is the successor to the Roman Empire.
Kościół rzymskokatolicki jest spadkobiercą Cesarstwa Rzymskiego. Co do tego nie ma wątpliwości.
There's no question about that.
Though the horn looks like a man, the fulfillment is not met by a single person.
Chociaż róg wygląda jak człowiek, wypełnienie nie znajduje się w pojedynczej osobie.
This power is to last from the end of the Roman Empire until the judgment at the end of the world and the second coming of Jesus.
Ta moc ma trwać do końca Cesarstwa Rzymskiego, aż po sąd przy końcu świata i drugie przyjście Jezusa.
More specifically, it will exercise power for a long period.
Bardziej dokładnie, będzie wykorzystywać swoją moc przez długi okres czasu.
Then the saints shall be given into his hand for a time, and times and half a time.
I będą święci wydani w jego moc aż do czasu i dwóch czasów i pół czasu.
Time in the Bible is another word for a year, as the footnote in many Bibles explains.
Czas w Biblii jest drugim słowem określającym rok, jak wyjaśniają to przypisy w wielu Bibliach.
The word times is the double form meaning 2 years, while half a time is half a year.
Słowo czasy jest podwójną liczbą oznaczającą 2 lata, podczas gdy pół czasu oznacza pół roku. Dodając to do siebie, otrzymuje się 3,5 roku.
Add this up and you get 3.5 years. A comparison of Bible prophecy shows that a prophetic year contains 12 months of 30 days each, a total of 360 days.
Zestawienie biblijnego proroctwa pokazuje, że rok proroczy zawiera 12 miesięcy, po 30 dni każdy. Ogółem daje to 360 dni, tak więc proroctwo Daniela wygląda następująco.
So Daniel's prophecy looks like this. The book of Revelation confirms that the prophetic period of a time, times, and half a time is equivalent to 1,260 days.
Księga Objawienia potwierdza, że prorocki okres czasu, dwóch czasów i połowy czasu odpowiada 1260 dniom.
A well-known and accepted key to prophecy is that a day in prophecy equals 1 year.
Dobrze znany i akceptowany klucz do proroctwa podaje, że jeden dzień w proroctwie jest liczony za jeden rok. Na poparcie tego istnieje biblijny dowód.
There is Bible evidence to support this. In a prophecy about Israel's future, the people were to wander in the desert for 40 years, 1 year for each day the spies had inspected the promised land.
W proroctwie o przyszłości Izraela lud miał wędrować po pustyni przez 40 lat, licząc jeden rok za każdy dzień szpiegowania ziemi obiecanej przez posłańców.
That's in Numbers 14:34.
Ezechiel, prorok współczesny Danielowi, spisał proroctwo wypowiedziane przez Boga.
Ezekiel, a prophet contemporary with Daniel, acted out a prophecy and was told by God, I have laid on you a day for each year.
Wyznaczam ci po jednym dniu za każdy rok.
And so with the 1,260 days.
I tak jest z 1260 dniami.
They represent 1,260 years of authoritarianism and supremacy, of persecution and spiritual darkness.
Oznaczają one 1260 lat autorytaryzmu i zwierzchnictwa prześladowań i duchowej ciemności.
Christian theology was becoming more and more distant from Scripture.
Teologia chrześcijańska coraz bardziej oddalała się od Pisma Świętego, a przywódcy chrześcijaństwa stawali się coraz bardziej zepsuci.
And the Christian leaders, in many cases, were becoming more and more corrupt.
Kings and bishops struggled over who would really rule and who would really control.
Królowie i biskupi walczyli o władzę, o to, kto będzie panował.
And there was, of course, a kind of a, I think we call it a late medieval decadence that developed in the church.
Oczywiście pojawiło się coś, co określamy dziś późnośredniowieczną dekadencją, jaka rozwinęła się w Kościele.
Many of the bishops of the church were no longer shepherds of the flock, but they were administrators who were governing huge areas of property, lands and all sorts of mines and everything of that nature.
Wtedy wielu biskupów Kościoła przestało być pasterzami trzody. Stali się raczej administratorami wielkich terenów, kopalń i tym podobnych. W oparciu o to stali się bardzo bogaci.
And they were very wealthy based upon that.
Zaczęli prowadzić wystawne życie.
They began to live opulent lives. They were less interested in spiritual things.
Byli mniej zainteresowani rzeczami duchowymi.
There was a little sham of spirituality in the face of some of them, but what really was going on was something that caused a lot of cynicism among ordinary Members.
Pojawiła się u niektórych z nich pewna poza pobożności, która wywoływała wiele cynizmu u zwykłych wyznawców.
This period in history is known as the Dark Ages or Middle Ages.
Ten okres historii znany jest jako ciemne wieki albo średniowiecze.
It lasted for over 1,000 years.
Trwał ponad 1000 lat.
According to the prophecy, a single power ruled during this period.
Nawiązując do proroctwa, podczas tego okresu rządziła tylko jedna moc.
Many commentators and historians have seen that the little horn is the Antichrist of Bible prophecy.
Wielu komentatorów i historyków ów mały róg postrzega jako antychrysta z proroctwa biblijnego.
The New Testament speaks of the work of this apostasy that was to take hold of the Christian church.
Nowy Testament mówi o dziele odstępstwa, jakie ma dotknąć Kościół chrześcijański.
Before his death, Paul warned that the worst danger for Christians was not from outside the church, but from inside.
Przed swoją śmiercią Paweł ostrzegał, że największe niebezpieczeństwo dla chrześcijan nie przyjdzie z zewnątrz Kościoła, ale od wewnątrz.
For I know this, that after my departure savage wolves will come in among you, not sparing the flock.
Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody, nawet spomiędzy was samych powstaną mężowie, mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą.
Also from among yourselves men will rise up speaking perverse things to draw away the disciples after themselves.
More specifically, Paul warned that between his day and the second coming of Christ, there would be a falling away first.
Mówiąc bardziej precyzyjnie, Paweł ostrzegał, że pomiędzy jego dniami a drugim przyjściem Chrystusa będzie najpierw odpadanie. Paweł opisuje odstępstwo w drugim liście do Tesaloniczan, drugim rozdziale i trzecim wierszu jako bunt, a antychrysta jako męża bezprawia.
Paul described the apostasy as rebellion and the Antichrist as the man of lawlessness. That's 2 Thessalonians 2:3.
Jest oczywiste, że obiektem ataku stanie się prawo Boże.
Evidently, God's law would be the object of attack.
Paweł posuwa się dalej, aby wyjaśnić, że antychryst, podobnie jak szatan na samym początku, będzie faktycznie usiłował zastąpić
Paul goes on to explain that the Antichrist, like Satan at the very beginning, would actually try and replace God.
He will oppose and will exalt himself over everything that is called God or is worshipped, so that he sets himself up in God's temple, proclaiming himself to be God.
Boga i uczyni to. Przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga.
The Apostle John spoke of many Antichrists.
Apostoł Jan mówi o wielu antychrystach. Tak więc ponownie widzimy, że antychryst nie jest jedynym człowiekiem, ale raczej systemem odstępstwa i buntu.
So again we see that the Antichrist is not one man, but rather a system of apostasy and rebellion. Daniel foretold the work of this little horn in his prophecy.
Daniel przepowiedział w swoim proroctwie działanie tego małego rogu.
He shall speak pompous words against the Most High, shall persecute the saints of the Most High, and shall intend to change times and law.
I będzie mówił zuchwałe słowa przeciwko Najwyższemu, będzie męczył świętych Najwyższego, będzie zamyślał odmienić czasy i zakon. Lecz jak mogła powstać taka sytuacja w Kościele chrześcijańskim?
But how could such a situation arise in the Christian church?
Mogła rozpocząć się wraz z kimś, kto stał się znany jako 13.
It may have started with someone who became known as the 13th Apostle.
The time of Constantine's accession to the throne, perhaps 20% of the population of the empire had now accepted the Christian faith.
apostoł. W czasie, gdy na tron wstąpił Konstantyn, prawdopodobnie 1/5 ludności przyjęła już chrześcijaństwo.
Constantine could see, however, that there was something about Christianity that caused what we call today upward mobility.
Konstantyn potrafił jednak dostrzec, że coś w tym chrześcijaństwie było. Wywoływało ono coś, co dzisiaj nazywamy motywacją do rozwoju.
People became better educated. People became systematized.
Ludzie stawali się bardziej wykształceni, stawali się bardziej systematyczni, zorganizowani, zaczęli cenić pracę.
People became organized. People admired work. People were trying to develop themselves in the modern sense of the word.
Ludzie starali się rozwijać i to w dzisiejszym zrozumieniu tego słowa.
And when he compared what the pagan religions offered, in comparison, I think we'd say contrast,
I gdy porównywał to z tym, co oferowały religie pogańskie, gdy zauważył ten kontrast, zdecydował, że jest to lepsza droga, którą należy pójść.
he decided that this was the better way to go.
Tak więc około 320 roku Konstantyn przyłączył się do chrześcijaństwa, chociaż nie został ochrzczony.
So by about 320, Constantine joined the Christian faith, although is not baptized.
I think there's a question whether Constantine was ever really a Christian at all.
Powstaje pytanie, czy Konstantyn był w ogóle chrześcijaninem?
He wasn't baptized until his deathbed.
Bowiem został ochrzczony dopiero na łożu śmierci.
And there are serious Christian scholars who doubt whether
Są bardzo poważni uczeni chrześcijańscy, którzy mają wątpliwości, czy w ogóle rozumiał, o co chodzi w chrześcijaństwie.
he really had much understanding of Christianity.
He announces himself a Christian.
Ale uważał się za chrześcijanina.
His mother, whose name was Helen, had been a Christian prior to that.
Jego matka o imieniu Helena była już wcześniej chrześcijanką.
And he announces now that Christianity will become the guiding religion in the empire.
Konstantyn nagle ogłosił, że chrześcijaństwo będzie teraz wiodącą religią w cesarstwie.
And so rapidly it became fashionable to become a Christian.
Tak więc szybko stało się modne być chrześcijaninem.
All the way from the imperial palace, all sorts of governmental officials saw that it would be wise for them to shift into Christianity, and they began to adopt the faith of Christ because it was now what we call politically correct to be a Christian.
Od samego pałacu cesarskiego, poprzez urzędników rządowych, przejście na chrześcijaństwo i przyjęcie wiary Chrystusa i stanie się chrześcijaninem było posunięciem rozsądnym, ponieważ stało się, jak to nazywamy teraz, poprawne politycznie.
According to the prophecy in Daniel 7, the little horn would attempt to change the time and law.
Według proroctwa z 7 rozdziału Daniela, mały róg będzie próbował zmienić czasy i prawo. Tylko jedno z Bożych przykazań ma coś wspólnego z czasem, czwarte.
Only one of God's commandments has to do with time, the fourth. In other words, the little horn would attempt to change God's seventh-day rest day, called the Sabbath.
Innymi słowy, mały róg będzie usiłował zmienić Boży siódmy dzień odpoczynku, zwany sabatem. A przecież Jezus powiedział, że nigdy nie
Yet Jesus said he would never change the law.
Do not think that I come to destroy the law or the prophets.
mógłby zmienić prawa. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków.
I do not come to destroy, but to fulfill.
Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić.
For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled.
Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie.
In the same way that Jesus didn't change the law, neither did his disciples.
Tak samo jak Jezus nie zmienił prawa, nie zmienili go też jego uczniowie.
So who did?
Tak więc kto to uczynił?
Dr. Samuel Bacchiocchi is a world authority on the history of the Sabbath.
Dr Samuel Bacchiocchi jest światowym autorytetem w sprawie historii sabatu.
He researched the subject at the Pontifical Gregorian University in Rome and even received a gold medal from the Pope for his work.
Badał ten temat na Pontyfikalnym Gregoriańskim Uniwersytecie w Rzymie i nawet otrzymał złoty medal od papieża za swoją pracę.
And what I found in the library study in Rome, where I did this research, that in the year 135 AD, from a pagan Gentile background, he said, hey, why should we suffer like Jews for observing the Sabbath?
To, co znalazłem prowadząc moje studia badawcze w bibliotece w Rzymie, świadczy, że rzeczywiście w roku 130 pochodziła z Żydów, ale z pogan, powiedział, dlaczego mamy cierpieć tak jak Żydzi za przestrzeganie sabatu? Dlaczego nie pokazać władzom rzymskim naszego oddzielenia, naszej inności, zmieniając sabat na niedzielę, a Paschę na niedzielę wielkanocną?
Why not show to the Roman authorities our separation, our differentiation from the Jews by changing the Sabbath to Sunday and Passover to Easter Sunday? So this is exactly what he did.
I tego dokładnie dokonał.
The real issue is not the day Christians should keep.
Prawdziwym problemem nie jest dzień, jaki chrześcijanie powinni zachowywać.
On that question, the Bible is unequivocal.
W tej kwestii Biblia jest jednoznaczna.
The day that Jesus and the apostles kept, the seventh day of the week called the Sabbath or Saturday.
Dniem, jaki zachowywali Jezus i apostołowie, był siódmy dzień tygodnia zwany sabatem. Pierwszy dzień tygodnia w Biblii, czyli niedziela, nigdzie nie jest określana jako dzień odpoczynku lub nabożeństwa.
The first day of the week in the Bible, or Sunday in our calendar, is nowhere referred to as a day of rest or worship. There is only one day that Jesus kept, one day that he blessed, and one day that he sanctified.
Istnieje tylko jeden dzień, jaki Jezus zachowywał, jedyny, jaki błogosławił i jedyny, jaki uświęcił. On prosi nas, abyśmy i w tym Go naśladowali.
He asks us to obey and follow him. The issue comes down to relationships.
Wszystko sprowadza się do wzajemnych relacji. Czy kocham Jezusa na tyle, aby czynić to, o co mnie prosi?
Do I love Jesus enough to do what he has asked me to do?
Oto miejsce, w którym nasza wierność i posłuszeństwo są testowane, które cofa nas do punktu wyjścia.
This is where our loyalty and obedience is tested, which brings us back to where we started. God's rest day is like a flag.
Boży dzień odpoczynku jest jak flaga.
Our national flag is a symbol of our history.
Nasza narodowa flaga jest symbolem naszej historii.
It is flown on flagpoles all over the country at times of national celebration and of mourning.
Łopocze na masztach w całym kraju w czasie narodowych uroczystości i żałoby. Wielu za nią zginęło. Olimpijczycy płaczą, gdy ona powiewa przy dźwiękach melodii narodowego hymnu, a jest przecież kawałkiem materiału.
Many have died for it. Olympic athletes cry while it waves to the tune of the national anthem, and it's just a piece of cloth, but it stands for something.
Jednak coś on oznacza. Czy rzeczywiście ma znaczenie, jaki dzień zachowujesz, jeśli tylko jakiś zachowujesz?
Does it really matter which day of the week you keep as long as you keep one?
No cóż, czy w czasie wojny jest ważne, jaką flagą powiewasz?
Well, in time of war, does it matter which flag you fly?
Znajdujemy się w tym świecie w stanie wojny, a flaga, jaką wybieramy, naprawdę ma znaczenie.
We are in the middle of a world at war, and the flag we choose to fly does matter.
Właśnie dlatego nasza flaga, siódmy dzień odpoczynku, jest symbolem Bożej mocy jako Stworzyciela, Zbawiciela i Odkupiciela.
For just like our flag, the seventh day rest is a symbol of God's power as Creator, Saviour, and Redeemer. It's more than just a piece of time.
Jest to coś więcej niż kawałek czasu.
It's a symbol of our relationship with God, a public acknowledgement that we belong to Him, a recognition of His divine authority, creative power, and redemptive grace that provides meaning to our existence.
Jest to symbol naszych kontaktów z Bogiem, publiczne wyznanie, że należymy do Niego, znak rozpoznawczy Jego boskiego autorytetu, moc stwórcza i zbawcza, łaska, która dodaje wartości naszej egzystencji.
So, what flag will you choose to stand under?
Jaką więc wybierasz flagę, aby pod nią stanąć? Opracowanie wersji polskiej, Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, Głos Nadziei. Czytał Marek Smalec. Wielu ludzi zastanawia się, czy Bóg zawsze odpowiada na modlitwy.
Many people wonder, does God always answer prayers? Any prayer.
Jakiekolwiek modlitwy. W jaki sposób mogę rozmawiać z Bogiem, abym uzyskał odpowiedź?
And how can I talk with God so that I get answers?
Są tacy ludzie, którzy powiedzą ci, że jeśli masz wystarczającą wiarę, Bóg da ci wszystko, o co prosisz.
Some preachers will tell you that if you have enough faith, God will give you anything you ask.
Ale zaczekaj.
But hang on.
Jeśli to byłoby prawdą, wszyscy jeździlibyśmy samochodami marki Porsche.
If that were true, <laughs> we'd all be driving Porsches. The Bible says in 1 John 5 that we can confidently approach God.
Biblia mówi w pierwszym liście Jana, rozdziale 5, że możemy przystąpić do Boga z ufnością.
It also says you have to ask in harmony with God's will.
Mówi także, że powinniśmy Go prosić zgodnie z Jego wolą. Ale skąd mogę wiedzieć, jaka jest wola Boża w wielkich sprawach tego życia?
But how can I know what God's will is about the big issues of life?
Po prostu czytaj Biblię.
Well, simply read the Bible. For example, God promises in the Bible that He will forgive you freely when you ask.
Na przykład Bóg obiecuje w Biblii, że chętnie przebaczy, jeśli o to prosimy. Możesz temu wierzyć.
You can believe it.
Jaki jest warunek?
What's the condition?
Musisz prosić.
You have to ask.
A gdy prosisz, to się stanie, bez względu na to, czy to widzisz, czy nie.
When you ask, it's done, whether you see it or not.
Czytamy w Biblii obietnicę Bożą, że da nam nowe podejście do życia.
You read God's promise in the Bible that He'll give you a new attitude To life.
Uwierz, że otrzymałeś to od Boga i działaj zgodnie z tym.
Believe that you have it from God and act on it.
Musisz wierzyć, że Bóg tak uczyni, jak prosisz i zacznij według tego żyć.
You need to believe that God will, then live it out.
To tak jak z moim synem.
It's like my son. A few years ago, I was away and phoned home telling him that I had a toy plane for him and I'd see him in about a week.
Kilka lat temu, gdy byłem poza domem, zatelefonowałem do niego i powiedziałem, że mam dla niego zabawkę, samolot i że za tydzień się zobaczymy.
He said, "Thanks, Dad."
Powiedział, dziękuję, tatusiu, a żona powiedziała mi, że przez ten tydzień opowiadał każdemu, jaki ma nowy samolot, jeszcze przed moim powrotem i zanim mu go dałem.
And my wife says that that week he was telling everybody how he now had a new plane, even before I came home and gave it to him. May I give you a challenge? Start living on the belief that thanks to God, you've now got the forgiveness, the attitude, the more loving outlook, or whatever you're praying for.
Czy mogę rzucić ci wyzwanie? Zacznij wierzyć, że dzięki Bogu masz pewność przebaczenia, nowe nastawienie, czy cokolwiek, o co się modlisz.
It will change your life.
Wtedy zmieni się twoje życie. Biblia nie obiecuje ci czerwonego Porsche, ale obiecuje, że Bóg zadba o ważne rzeczy w twoim życiu.
The Bible doesn't promise you a red Porsche. It does promise that God will provide the important things in life that you need.
Rzeczy, jakich potrzebujesz. Dobra nowina, nieprawdaż?
Good news, isn't it?
Chciałbym wysłać ci darmową książkę na temat tego, jak poprzez modlitwę rozmawiać z Bogiem.
Well, I'd like to send you a free book to tell you more about talking with God in prayer. I personally have found this to be a great help in assisting me to understand how prayer works.
Osobiście była mi bardzo pomocna w zrozumieniu tego, jak działa modlitwa. Po prostu zatelefonuj do nas pod wskazany numer.
Simply call the number on your screen, leave a message anytime, day or night, and we'll send it out to you.
Pozostaw wiadomość o każdej porze dnia i nocy, a my wyślemy ci książkę. Niechaj Bóg będzie z tobą.
Well, may God continue to be with you, and I'll see you as the search continues.
Do zobaczenia na kolejnym programie.